Tschüss. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Michał. Witam w kolejnym odcinku i chciałbym się podzielić z wami takim dość sporym newsem, który się w moim życiu dzieje, mianowicie Willkommen in Dresden, czyli witamy w Dreźnie. Przed chwilą dostałem książeczkę, a to oznacza, że już nie jestem mieszkańcem Lipska, tylko Drezna. E, a więcej szczegółów na temat moich zmian w życiu możecie dowiedzieć się w dzisiejszym odcinku. E, no i też kogo szukam do pracy, kogo szukamy cały czas, jak to się dzieje, e, jakie newsy i tak dalej, i tak dalej. Także zostańcie i oglądajcie. Okej, dzień dobry. To, co widzieliście przed chwilą, tą przebitkę, to e, był materiał, moi drodzy, z momentu, jak się meldowałem tutaj w Dreźnie i przestałem być, jak to się mówi, Leipziga, czyli mieszkańcem Lipska, tylko stałem się Drezdeńczykiem. E, nie starczyło mi czasu, żeby opowiadać o wszystkim wtedy, a dzisiaj, korzystając z tego, że e, mamy troszeczkę czasu w biurze, to wybiorę się z wami na mały spacerek, bo za mną znajduje się właśnie e, miejsce, w którym pracuję, czyli e, nasze biuro Aide w Dreźnie i opowiem e, o tym, co u mnie słychać, kogo szukamy aktualnie do pracy. No i jak to wszystko się stało, że przeniosłem się do Drezna. Także zapraszam. Ok, ja się znajduję w dzielnicy Czertnic, Drezno, to jest tak mniej więcej południowa część miasta. Um, takie blokowiska, o, jak widzicie, z lat siedemdziesiątych budowane. Także przejdziemy się tu troszeczkę, e, zobaczycie też, jak to wygląda. No i tak jak mówię, poopowiadam, co to u mnie się dzieje, co to u mnie słychać. Więc na początek chciałem jeszcze zrobić takie małe podsumowanie tego wszystkiego, co się udało zrobić w Lipsku przez ostatnie pół roku, bo no, niedawno minęło mi właśnie pół roku jako rekruter w Lipsku i idealnie po tym czasie od pierwszego lipca znalazłem się tutaj właśnie w Dreźnie. Dalej kontynuuję swoją przygodę, ale już zajmuję się rekrutacją do zupełnie innych firm. No i jeżeli chodzi o podsumowanie tego, co w Lipsku, to bardzo dobrze poszło nam rozkręcenie tego B M W. <clears throat> Ponad sto pięćdziesiąt osób znalazło dzięki nam stałe zatrudnienie. E, oczywiście tych osób było sporo więcej, ale wiadomo, że rotacja. Jedni się zatrudniają, odchodzą, inni zostają na dłużej. Koniec końców to, co mieliśmy założone, to się wszystko udało. A ja też cieszę się, że mogłem być gdzieś tam częścią tego projektu. E, no i przychodzi czas na nowe. E, dostałem w czerwcu propozycję, żeby właśnie tutaj od lipca zostać częścią zespołu Aide w Dreźnie. Bardzo chciałem, już jakiś czas temu myślałem o tym, żeby być bliżej polskiej granicy, żeby zmienić miasto, bo wiadomo, że gdzieś tam już jakiś content się wypala, gdzieś człowiekowi e, brakuje takich nowych wyzwań. No i jak zawodowo e, to się bardzo zmieniło na początku roku, bo wiadomo, zmieniłem pracę, no to jednak w tym Lipsku czułem, że Coś tam się już po prostu kończy i trzeba iść gdzieś dalej. No a tutaj się naprawdę pozgrywały pięknie różne timingi życiowe, także no, długo się nie zastanawiałem i wybrałem właśnie Drezno jako nowe miejsce do życia, no i też do pracy. Jeśli chodzi o to, kogo teraz szukamy, kogo ja też głównie szukam, no w Lipsku, tak jak widzieliście, głównie zajmowałem się rekruterką do właśnie fabryki B M W. No i tam zbyt dużych wymagań nie trzeba było spełniać jako helfer, czyli taki pomocnik w produkcji. No wystarczy, że w jakimś tam powiedzmy komunikatywnym stopniu ogarnąłeś język niemiecki i czy masz wykształcenie takie czy takie, no to można było się tam dostać. Teraz zajmuję się zupełnie innymi ofertami, no i szukam głównie fachowców, spawaczy, ślusarzy, elektryków, monterów, ale też trafiają się oferty, gdzie nie trzeba mieć jakiejś zbytnio kwalifikacji. Zobaczcie w ogóle, jak ten blok brzydko wygląda. Tamten jest odrestaurowany, ten nie. Ciekawostka. No tak wyglądają Niemcy wschodnie. <clears throat> No, także moi drodzy, jeżeli szukacie stabilnej pracy, dobrze płatnej, przede wszystkim też na dobrych warunkach, to piszcie, odzywajcie się. Ja zawsze powtarzam, że z każdym mogę pogadać, wysyłajcie C V. No i jeżeli nie ma pracy na przykład w Dreźnie, to może jest w Lipsku, jeżeli nie ma w Lipsku, to być może są w innych oddziałach i tak dalej. My staramy się tutaj kooperować, współpracować, bo gdzieś tam z tym Lipskiem związany, czy chcę, czy nie będę, ze względu na to, że spędziłem tam ostatnie osiem lat swojego życia, no i też właśnie to mi się podoba, że rozkręcamy powiedzmy nowy projekt, ale z tym Lipskiem jestem połączony i codziennie rozmawiamy z branch managerem właśnie z, z Lipska, z Marcinem, którego serdecznie pozdrawiam, no i z większością pracowników, także ta kooperacja jest. No i też wielu z Was, którzy też między innymi oglądają ten kanał i też przez ten kanał znaleźli się, czy to w Lipsku, czy w innych miastach. Też jestem waszym opiekunem, także też uspokajam, już z wieloma z was rozmawiałem, że pomimo tego, że jestem sto kilometrów od Lipska, to w każdym problemie, jeżeli tylko macie, staram się go rozwiązać. Tak, zaraz sobie przejdziemy do biura, pokażę wam, jak to wygląda w Dreźnie, mniej więcej, żebyście mieli pogląd. Bardzo mnie cieszy, że na przestrzeni właśnie ostatnich miesięcy wielu z was mogłem właśnie poznać przez ten kanał na YouTubie. Przychodziliście do biura na kawkę. No i tak samo tutaj zapraszam was, odezwijcie się zawsze, jak ktoś jest z was w pobliżu, tym bardziej, że Drezno to jest taki kierunek, gdzie dużo osób mieszkając nawet na zachodzie przelatuje przez to miasto i można tutaj śmiało wjechać, porozmawiać, zostawić ślad po sobie, zostawić C V.
No i być może też będzie to taki początek do tego, żeby właśnie się przeprowadzić i w swoim życiu coś zmienić, bo ja uważam, że w tym mieście drzemie olbrzymi potencjał niewykorzystany ciągle, bo gdzieś tam utarła się ta opinia, że na wschodzie żyje się gorzej. Ja staram się łamać ten schemat i ja uważam, że tutaj żyje się zdecydowanie łatwiej, bo mieszkania naprawdę cały czas są. To już może nie jest tak proste, jak było kiedyś, tanio wynająć mieszkanie, ale cały czas się udaje i przede wszystkim te stawki poszły tutaj bardzo do góry, bo jeśli mówimy tutaj o ofertach dla takich stricte fachowców, to naprawdę już ten drugi tydzień pokazuje mi, kiedy rozmawiam z wami, mam na myśli tutaj fachowców, spawaczy, nie wiem, elektryków i tak dalej, że te stawki naprawdę zrównały się albo dorównały temu, co jest na zachodzie i może zarobisz tam jeszcze te, nie wiem, czterysta pięćset euro więcej, ale no nie masz takiego komfortu jak tu, że wsiadasz w samochód i po godzinie jazdy jesteś w Polsce. Tak to tutaj wygląda, zobaczcie, w tym budynku znajduje się nasze biuro. Spokojnie w opisie, w opisie tego filmu zostawię wam adres, żebyście sobie mogli zobaczyć. A ja myślę, że teraz przejdziemy sobie tu przez ulicę, wejdziemy do środka i tak pokrótce was oprowadzę. Pokażę was, pokażę wam teraz, gdzie pracuję. No i co? Zapraszam was. Tak jak powiedziałem, oferta jest głównie póki co skierowana do fachowców, czyli jeżeli gdzieś zajmujesz się szeroko pojętym tematem elektro, jesteś elektrykiem, jakimś pomocnikiem, helferem, czy nie wiem, spawaczem na budowach, wysyłajcie swoje C V, my tworzymy wasz profil i naprawdę staramy się, żeby, żeby gdzieś wam było lepiej, dobre, do, żebyście dostali dobre stawki, no i przede wszystkim właśnie wielu z was chce być gdzieś tam bliżej tej Polski. Myślę, że to jest fajna droga. Dobra, to otwieramy, otwieramy drzwi i idziemy do biura. Raknica Höhe trzydzieści pięć. To nasz adres. Tu dzwonicie, tu dzwonicie, a my otwieramy. Ja mam chip, także dzwonić nie muszę. Halo? Dobra, ja idę po schodach, bo sport to zdrowie. Jest też winda, ale trzeba się ruszać.
To witam w biurze. Tak to wygląda troszeczkę inaczej niż w Lipsku. Tutaj jest nasze główne wejście. Jest nasza jadalnia. Za chwilę Wam pokażę moje biuro, gdzie pracuję. Zdecydowanie większe jest to biuro niż w Lipsku, bo w Lipsku no, nie mamy aż tyle miejsca, także tutaj naprawdę się dobrze, fajnie pracuje. Widok też jest ładny. Tak. Tutaj mamy taki Bewerberzimmer, gdzie odbywają się właśnie rozmowy kwalifikacyjne między innymi. Także jak przyjedziecie na kawkę, to tutaj na pewno posiedzimy, porozmawiamy. Pokażę Wam jeszcze miejsce, gdzie ja pracuję. I ja sobie pracuję o tu, o. O tak o. <laughs> No, także odzywajcie się. Wszystkie oferty w opisie znajdziecie tego filmu, ale też wchodźcie na mój fanpage na Facebooku Michał Ćwieląg Życie w Niemczech. Tam na pewno będziemy publikować na bieżąco. Także dzięki za dotrwanie do końca. Tak jak mówię, oferty są w opisie tego filmu. Odzywajcie się, dzwońcie, piszcie, najlepiej na WhatsAppie, piszcie maile i postaram się z każdym z Was porozmawiać. Także do następnego razu. Cześć!